W szkole muzycznej na Tyszkiewicza, której uczę w Warszawie, głównie uczę tańca ludowego, elementów tańca klasycznego, ale ostatnio pewna nauczycielka od klawesynu, możecie sobie wygooglować, co to jest, to jest taki starszy kuzyn fortepianu, taki instrument historyczny, barokowy, bo to jest ważne. Tańczyliśmy wspólnie tańce historyczne, właśnie menueta i gawota, czyli tańce typowe dla suity barokowej. I razem z kilkoma uczniami z klas szóstych nauczyliśmy się tych tańców historycznych. Ułożyłam im nie za trudne choreografie, gdyż te kroki są naprawdę bardzo ciężkie. I mieliśmy okazję wystąpić na koncertach, które zachęcały uczniów do przyjścia do tej szkoły i pokazać, jak właśnie fajnie w tej szkole można połączyć muzykę z tańcem. Była to niesamowita przygoda dla moich uczniów, którzy do dzisiaj śpiewają sobie te melodie i bardzo chcą jeszcze na zajęciach powtarzać te choreografie. Sprawiło im to dużą radość. Także naprawdę polecam, żeby nie bać się przedstawiać młodzieży nawet współcześnie takich tańców jak tańce historyczne, bo może to być ciekawe, może być to uczące i to było bardzo dobre doświadczenie dla nas wszystkich.